Yo, siema elo, z tej strony AntekGames i albo M C Joker, jak to woli, na jakim kanale mnie oglądasz, y, bo mam kanały, mam dwa, czyli mam jeden jest M C Joker, drugi jest AntekGames i mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia i chciałem wam złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, y, czyli z-, po pierwsze zdrowych, wesołych, spokojnych, szczęśliwych, bogatych świąt Bożego Narodzenia, yy, smacznego karpia, moc prezentów, dużo uśmiechu, żeby nikt nie był chory, żeby wszyscy byli w ogóle zdrowi, kurwa szczęśliwi, bogaci i w ogóle i szczęśliwego nowego roku. Yy, robię to w taki szybki sposób, yy, w ogóle nie przygotowywując się do tego, ponieważ tak, ja pracuję, yy, po pierwsze dwa dni nie miałem internetu, nie, nie, nie miałem go wczoraj ani przedwczoraj i po prostu nie miałem kiedy tego zrobić. Yy, teraz też, yy, jak widzę siebie na kamerce, na monitorze, bo mi to też odtwarza, yy, to też tak no nie jest za wesoło, yy, z tym obrazem moim, ale myślę, że jakoś sobie tam po obróbce już będzie jakoś w miarę dobrze. A więc tak, życzę wam wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, dużo prezentów, smacznego karpia, moc uśmiechu. Nie, nie zapominajcie o swoich bliskich, o swoich dzieciach, również o swoich zwierzętach. Nie za-, nie, nie zapominajcie o psach, kotach i w ogóle, bo każdy żyje, każdy tak samo oddycha, w ogóle każdy urodził się po to, żeby żyć. Także ja się z wami żegnam, to tyle z tej strony AntekGames lub M C Joker, zależy gdzie mnie oglądasz. Trzymajcie się cieplutko, życzę wesołych świąt jeszcze raz, cześć!